It's good, gang. We you, we you, we you. Witam was serdecznie, mordy. Nie uwierzycie, co się właśnie stało. Było dzisiaj tak zimno, a ja widziałem, że mam auto na rezerwie, ale nie chciało mi się po prostu zjeżdżać, bo było zimno i myślałem, że dojadę do stacji najbliższej przy studio. Było dzisiaj tak zimno, a ja widziałem, że mam auto na rezerwie, ale nie chciało mi się po prostu zjeżdżać, bo było zimno i myślałem, że dojadę do stacji najbliższej przy studio. I jednak tak się stało, kochani, że auto mi zgasło <laughs> na środku skrzyżowania. I tak abstrahując od tego, że czekam teraz na gościa, który mi pomógł, czy pomoże, to czekamy. Dałem mu pieniądze. I ma mi przywieźć benzynę w karnistrze. Ale abstrahując od tego, patrzę, jaka jest znieczulica wśród ludzi, bo ja sobie stoję na środku skrzyżowania, auto mi zgasło z braku benzyny. To nikt z tych ludzi się nawet nie zatrzyma, nie zapyta, co się dzieje, czy cokolwiek. We you, we you, we you. Miejmy nadzieję, że gościu, kurde, z karnistrem benzyny zaraz do mnie przyjdzie. Ale jedyne, co mogę powiedzieć, mordy, tankujcie auta, jak widzicie, że jest rezerwa, żeby nie kończyć tak jak ja na środku skrzyżowania na awaryjnych. Straszne. Także tak, no. Trzeba być malikiem po prostu, żeby jechać na rezerwie i auto zgasło na środku skrzyżowania, a co najlepsze przy cmentarzu jeszcze. Więc nie wiem, czy to jest jakiś znak podprogowy od siły wyższej, że mam się nad czymś zastanowić, że akurat pod zakładem pogrzebowym obok cmentarza mi stanęło auto. Jaj, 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 to chyba jakiś znak. Wuja przeoszczędził na pieniążku. Nic się nie zapowietrzyło układu, ty, co ty gadasz. Najlepsze jest to, że stoję na środku skrzyżowania i ci ludzie zamiast zobaczyć, co się dzieje, to po prostu trąbią. Więc ja chyba sobie po prostu wyjdę z tego auta i <laughs> Weju, weju.
Spierdalaj. <laughs> Trzeba być albo kasztanem, albo po prostu malikiem, żeby do takiej sytuacji doprowadzić. Albo kaktusem. Kaktusowi to się zdarzyło na środku autostrady. Spowodowałem korek. <laughs> Chuj się tak patrzysz. Siemasz?
A można foto?
Dawaj, no.
Dzięki.
Trzymaj się.
Rap.
Dziękuję bardzo. Nie popchniemy go! Już nie da rady, w sensie nie dość, że ślisko i wszystko, ale zaraz będzie gościu, bo on mi po prostu ten...
To weźmiemy jeszcze kogoś i popchniemy, to automat przecież, nie?
Tak.
Na neutralny się wrzuci i go popchniemy, co?
Mówisz?
No.
Nie wiem, kurde, ja tak szczerze powiedziawszy, to nie wiem, czy to da rady, ale zaraz będzie gościu z benzyną, w sensie, bo mi po prostu szkoda było czasu dzisiaj i
No. No, to wrzuć tam na neutrala, to go
nie wrzucę teraz, bo go nawet nie włączę, wiesz? Nie wrzucę na neutral, mordzia, bo nie odpali nawet.
Czemu? Ale na zgaszonym silniku, żeby go postawił.
Nie da rady. W sensie na parkingu jak jest zgaszony tylko.
Nie da rady?
Na neutralu nie włączę, ale jesteś chyba pierwszą osobą, która stanęła, także...
No bo mówię, kurna, ktoś by stanął, się zatrzymał, chociaż zapytał, co się stało.
A to wszystko parówy są, więc wiesz.
No dobra, no to jak się nie da, to się nie da, dobra.
Dzięki tak czy tak, mordzia, miłego. Czekam. A może się okazać, że gość, któremu dałem stówę, no po prostu sobie weźmie stówę i spierdoli. Też tak może być. Ale poczekam jeszcze chwilę. Oho, strażnicy Teksasu przyjechali. I odjechali. <laughs> Kurwa. Wielki zarobas, kurwa, wielki raper zajsowany, kurwa, benzyny w baku nie ma. <laughs> Uj, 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 uj. Przynajmniej wycieraczki działają. O nie, kurwa, też nie, sorry. Ty zobaczcie, mordeczki. Jaki lifestyle tutaj niby. Łańcuchy, kurwa, ajsy. Wozi się, kurwa, furami grubymi, a nawet na wachę nie ma. <laughs> Uju, uju. Dobra, no nic no. Czekamy. Miejmy nadzieję, że człowiek, który wziął ode mnie stówę na wachę, nie okaże się gościem, który po prostu wziął stówę i pojechał sobie. Wierzę w istnienie jeszcze dobrych ludzi. Tym bardziej, że no, nie mam na sumieniu nic takiego, co by mogło sprawić, że miałbym takiemu gościowi nie ufać. Ale stacja jest o tyle blisko, że jest około 150 metrów, max 200, a gościa nie ma już od około 7-8 minut. Więc pytanie, czy on przyjedzie, czy on po prostu mnie w chuja zrobił. Nie wiem, klimatyzacja mi nie działa, więc mogę chyba trochę siankiem się po prostu powachlować w międzyczasie. Poczekać, aż gościu przyjedzie. I tyle mi zostało. Uju, uju. No nic, no czekamy. Czekamy. Będziemy robić sobie wachlarzyk w międzyczasie. Jest gorąco. Kurwa. Czemu takie coś mi się musi, kurde, za każdym razem przytrafiać? To już nie jest pierwszy raz. Miałem takie coś już ze dwa razy w życiu. Zawsze, zawsze twierdzę, że dojadę do stacji, nie muszę tego teraz robić. I tak to się potem kończy po prostu, no. Dziwnym. Czy to jest ten gościu? Nie, to nie jest ten gościu. Kurwa.
Leci chyba, co?
Tak, tylko mała dziurka jest tam na końcu.
Co, powoli bardzo?
Tak.
To najważniejsze, że idzie.
To pewnie na benzynę przewidzieli bardziej. <laughs>
We back! <clears throat> Także tak, mordy. Tankujcie auta po prostu.
<laughs>
Jak wam się włączy już lampka,
To w głowie niech się włączy też.
nie ignorujcie tego bezczelnie, tak jak ja to zrobiłem. Myślałem, że będę mądrzejszy od sytuacji i sobie zatankuję już prawie, że tak powiem, przy miejscu, do którego mam jechać. Ale
Niezły bałagan stworzyłem. Przyznaj się to.
no zdarza się, no co ja mam powiedzieć, jak jest wina po mojej stronie, no.
<laughs> Nie, no tak.
Dokładnie tak, zabrakło paliwa. Idzie, idzie, już prawie koniec chyba, co?
No jeszcze trochę, tak. To już niedługo.
Idzie, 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 idzie. Jak się panu mogę odwdzięczyć?
Nie ma sprawy, no. Na przyszłość proszę pamiętać, kwiaciarnia Sandra, zapraszamy po kwiaty.
Kwiaciarnia Sandra,
Zapraszamy po bukiety weselne, świąteczne, urodzinowe.
Róg Wólczyńskiej z czym?
Horacego.
Z Horacego kwiaciarnia.
Sandra.
Wbijajcie Sandra do pana.
Darek i Renata.
Wbijajcie do niego po kwiatki. Pan naprawdę mi uratował, że tak powiem, sytuację.
Nie, nie przesadzajmy.
Bardzo panu dziękuję jeszcze raz.
Nie ma sprawy.
Niech panu Bóg wynagrodzi to, jak pan nie chce ode mnie. Nie no, to już nie ma nawet co dalej lać. Pan to już, wiem, że tam jeszcze jest, ale to jak odpalić ma, to odpali.
No niestety.
Pali pan papierosy?
W ogóle tak.
Papierosy pan pali? To dam panu swojej produkcji parę. Bo mam w bagażniku. Ach. Pan trzyma.
No. Już moment, moment, moment. Zaraz. Skończymy z tym. Kurwa, biały.
Pan trzyma te papierosy. Ten karnister można wyrzucić, bo to chyba, że panu się to przyda.
Nie, do niczego. Tu, bo ja mam brud.
A do kieszonki.
Wyżej, wyżej, wyżej.
Raz, pięć. Dobra. Jestem panu mega wdzięczny. Jak będę potrzebować kwiaty, będę do pana uderzać, ale powinno chyba być dobrze.
Próbujemy. Zapraszam.
Zaraz zobaczymy. Jaj. Jeszcze nie odpalił.
Poszło! Bardzo panu dziękuję! Bóg zapłać! Way you, I'm back! <laughs> Jej. No. <clears throat> Taki chciałem być mądry i cwany. A, poczekajcie, ściągnę tą rękawiczkę. Podgrzejmy trochę, bo zimno w łapki się zrobiło. Także tak, mordy, was zachęcam do tego, żebyście tankowali normalnie auta. Nie bądźcie jak Malik na ostatnią chwilę, że a, uda się, a, dojadę, bo to się tak może skończyć. Więc tak. Dobra, mordy. Awaria, że tak powiem, została rozwiązana i życzę wam wszystkim miłego dnia, wieczoru, jak zwał, tak zwał.